Po trzynastu godzinach spędzonych w trasie docieramy do Francji. Na pierwszy nocleg naszej wakacyjnej wyprawy wybraliśmy camping des Dunes, znajdujący się nad kanałem La Manche tuż obok portu Calais i Dunkierka.
Jest jakiś zwiadowca?
No, o, to jest piękny Dunes. A to jest jego mapka. Te głazy są tu. No.
A gdzie my idziemy teraz?
No my idziemy nad morze.
No to na pewno idziemy
Idziemy tędy, tędy, tędy.
w tamtą stronę, na pewno.
Na pewno, na pewno. Limbo! Teraz tu idziemy. O! Prawie.
Hej! Dziewczyny! A wzięły się piłkę?
Eee, nie. Ale ona już rodzi swoje dziecko, ma już pięć miesięcy, to będzie dziewczynka. A wiesz, jak będzie miała na imię? A jak będzie miała na imię? Eee, Iwonka.
Nie chcę chodzić.
Idziemy nad morze?
Ja nie chcę chodzić już.
Rozpoczynamy naszą wyprawę we Francji na jeden nocleg i przyszliśmy właśnie nad morze, żeby sobie tu spacerować.
Ale daleko. A gdzie my popłyniemy?
Tam, w stronę morza to.
A czym popłyniemy?
Promem.
Promem. Promem.
Promem statkiem.
O, zimno.
Ciepło, tam zimno jest. Ale mam ręce do pływania, dlatego...
Ale ekstra.
Burza piaskowa mnie porywa!
Ale gwiazda!
Ja już wiem, dlaczego zapewne ten camping ma cztery gwiazdki. Po pierwsze, e, nie ma e, papieru toaletowego, no i pewnie im zabrakło, albo nie mieli, no więc e, wtedy by mieli pięć gwiazdek, a gdyby jeszcze był basen, to wtedy by były sześć gwiazdek.